Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj zupełnie coś nowego. Jak sami widzicie, jesteśmy na nowym koncie od zera do C C K. Będziemy na tym koncie podejmować się różnych wyzwań. Teraz sobie zaczniemy wyzwanie yy, wbicia od pierwszego tieru do E cztery. Yy, nie jest to żaden problem oczywiście, wiadomo, wbicie E cztery na nowym koncie to raczej bez problemu, no bo tu wiadomo będą jakieś boosty, takie tam rzeczy. Ale żeby nie było tak łatwo, to sobie utrudnimy trochę to zadanie i będziemy sobie co chwilę losować jakieś utrudnienie w grze. Jak sami widzicie, na razie jest tego tylko trochę. Czekam na wasze rady, piszcie, co można tutaj dorzucić do koła fortuny i na każdym poziomie będziemy sobie losowali jedno wyzwanie. No wiadomo, że czasem będą łatwiejsze, czasem trudniejsze, ale taka ciekaw-, ciekawe wydaje mi się, że to może być w ten sposób właśnie. Dlatego sobie coś takiego nagramy. Wylosujmy sobie teraz kołem na pierwszy tier, będę wam, no wiadomo, pierwszy tier jedno wyzwanie, drugi tier jedno wyzwanie i musimy tak, wiecie, z tym wyzwaniem cały poziom jakby przejść. Wiadomo, że te pierwsze tiery to będzie szybko nam pójdzie. W tym odcinku może wrzucę do trzeciego, do czwartego tieru. E, zobaczymy jak będzie, no bo wiadomo, że po jednej bitwie zapewne to się będzie kończyć. Chociaż jak widzicie, jak wylosujemy tylko taran, to może już być ciężej. No ale zobaczcie, co nam się wylosuje. Klikamy. O, no i mamy jazdę na wstecznym. No i powiem wam widzowie tak. Nie wydaje się to być super ciężkie. Ale czy nam się to uda? No nie wiem, jak sami widzicie, mamy tę jedynkę. Sobie wrzucimy na razie no te tylko amunicję, bo myślałem, że będzie odłamkowo burzące, nam się wy-, wylosują, bo też mamy tylko to. Także sobie załadujmy tą amunicję. Tutaj na razie załodze nic nie dajemy, bo to nie ma sensu. Jak widzicie, jedną bitwę zagrałem, bo myślałem, że muszę zagrać tymi trzecimi tierami tutaj są. I zagrałem M trzy Stuartem, także troszkę ułatwienie będziemy mieli potem, no ale to mniejsza z tym, to tylko będzie szybciej, po prostu przejdziemy na kolejne poziomy. A dla nas najważniejsze są te wyzwania i różne challenge, także wystartujmy sobie pierwszą bitwę. No i mamy widzowie pierwszą bitwę. Oczywiście używamy tylko klawisza do tyłu, także nawracamy sobie. Możemy oczywiście zawracać, ale musimy o, jakby cały czas tylko tak jechać. To jest najważniejsze w tej bitwie. Ja wiem, że pierwsza bitwa tutaj na jedynkach to jest głównie na boty, także pójdzie nam w miarę łatwo, tylko że u mnie może być z tym problem, że klawiszy nie pomyli, bo tak to challenge będzie niezaliczony. Musimy jechać tylko na S, nie dotykamy klawisza W. Udało nam się widzowie dojechać do bitwy. Na szczęście możemy używać celownika. Tutaj nawet nam się udało zniszczyć. Jedziemy dalej widzowie, nie ma co. <laughs> Bieg wsteczny da nam zwycięstwo.
Przycelujmy sobie troszeczkę. Udało się. Mamy tutaj jeszcze podstawowe działo, bo nie mieliśmy tutaj expa. Ale udało się, kolejny strzał. Ja wiem, że to na boty, pamiętajcie. Ale na boty chociaż mogę się wykazać, no nie? Patrzcie, jak pestki latają, bez celowania. Jedziemy dalej, widzowie. Zdaję sobie sprawę, widzowie, że na tym momencie nie jest to zbyt ekscytujące grając na boty, ale na wyższych poziomach wydaje mi się, że to może być ciekawe takie wyzwanie, jak na przykład na jakichś siódemkach, ósemkach, jazda tylko do tyłu, a załóżmy, że na y, tym, na dziesiątym tierze nam się to wylosuje. To też może być śmieszne, jak E czwórką tylko do tyłu będziemy mogli jechać. Doszłapali się widzowie do przeciwników znowu. Zobaczymy, co nam się tu jeszcze uda zrobić. A jak sami widzicie, no takie strzały w boty to nic ciekawego. Więc pewnie nie będę wam też tego całego pokazywał, tylko jakieś tam urywki. No bo nie jest to zbyt ekscytujące. Mam nadzieję, że później się nam to rozkręci na wyższych poziomach. No i jak widzowie widzicie, nic się nam tutaj nie zmieniło. sześćset obrażeń. Nawet, no nawet nie byliśmy pierwsi, <laughs> no ale to nieważne. Troszkę hajsu zarobiliśmy. To jak widzowie widzicie, mamy już przygotowany czołg. Przejdźmy sobie teraz do losowania. Yy, drugie losowanie musimy wykonać. Tutaj zamknij. Tutaj oczywiście jak nam wyjdą tylko pociski H, no to będziemy musieli zakręcić jeszcze raz, bo jak widzieliście, ten czołg ma tylko na podstawowym dziale jeden rodzaj amunicji, więc tutaj nie będziemy mogli tego użyć. No ale zobaczmy, co nam się wylosuje. I nam się wylosowało, nie mogę używać zestawu naprawczego. Także możemy sobie przejść do WOTA. I od razu możemy sobie wyrzucić to. Nie możemy zestawu naprawczego, to weźmiemy ze sobą ap-, małą apteczkę. I zobaczymy, jak nam ta bitwa wyjdzie. No i widzowie, nie mamy zestawu naprawczego, a tutaj dostałem w, jak sami widzicie, skład amunicji tym czołgiem, który ładuje dziesięć lat. <laughs> Także jak sami widzicie, nawet tutaj by się przydał ten zestaw naprawczy. No i mamy koniec, widzowie, bitwy bez zestawu naprawczego. Niestety akurat tutaj by się przydał i to bardzo. No ale mniejsza. Mamy to skończone, mamy to za sobą. Klikniemy sobie tutaj to, żeby... A, niepotrzebnie nawet. No ale mniejsza. Mamy niby M trzy, ale możemy zagrać, jak sami widzicie, już normalną bitwę. Na tym poziomie zagrajmy sobie bez zestawu naprawczego oczywiście, bo to mamy na ten tier wylosowane, także zagrajmy jeszcze jedną bitwę. No to mamy kolejną bitwę, widzowie. Szczerze wam powiem, nie wydaje mi się, żeby była ona na prawdziwych graczy. No ale postrzelamy sobie trochę. W tym odcinku może zagramy jeszcze jeden raz na trzecim poziomie.
Może tam będzie prawdziwa w końcu bitwa na prawdziwych ludzi, żeby było ciekawiej. No i widzowie, padliśmy. No ale tutaj challenge tak został zaliczony w pierwszej bitwie, także nie ma co, to była tylko dodatkowa bitwa. Przejdźmy sobie do poziomu trzeciego. No i tutaj jeszcze widzowie statystyki na koniec. Przegraliśmy niestety tą bitwę. No, mniejsza. Przejdźmy do poziomu trzeciego. No i mamy widzowie trzeci tier, M trzy Stuart. Jak sami widzicie, już go trochę przygotowałem. Oczywiście tutaj nic nie jest jeszcze zbadane, no bo nie możemy. Tamta jakby bitwa wcześniejsza się nie liczy, co wam mówiłem. Zagramy sobie. No ale najpierw przejdźmy do koła fortuny, gdyż one musi za-, zadecydować, czym, jak będziemy grać. No i mamy nasze koło fortuny. Zakręćmy i zobaczmy, co nam się wylosuje. Nie mogę zwalniać ani zatrzymywać się, cały czas muszę jechać. No i powiem wam widzowie, że tutaj już może być z tym problem. Na trzecim poziomie możemy mieć delikatny problem, żeby się nie zatrzymywać, także no zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zacznijmy pierwszą bitwę. No i mamy widzowie. Wylosowała nam się linia Mannerheima, także o tyle fajnie, że duża mapa, będziemy mogli sobie jechać. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nie mamy maksymalnego silnika, nie możemy się zatrzymać, cały czas musimy mieć wciśnięty gaz. Także może być śmiesznie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ale zapowiada się ciekawie. Może też tak być, że widzowie, że szybko zginiemy, także tutaj macie, miejcie to na uwadze, że tutaj tak to może się skończyć. Na wyższych poziomach to już w ogóle może być śmiesznie z tymi zadaniami, jak na przykład będziemy mieli jakąś szóstką czy siódemką, nie zatrzymywać się przez całą bitwę. No niestety, nie trafialiśmy. Musimy widzowie zawrócić, nie możemy się zatrzymać. Fuck! Na szczęście bez obrażeń, ale wam wpadło ładnie, patrzcie widzowie, sześćset po asyście, siedemset po asyście. Ale nam to wpada, prawie tysiąc po asyście, widzowie. Tak się tutaj robi wynik, nadal nam to leci. To nam, trzeba powiedzieć, widzowie, wyszło. Ucieknijmy, bo ten stół nas jak strzeli. No to tak, widzowie. Pierwsza bitwa. <laughs> Nie zatrzymywać się udało się. Nie zatrzymaliśmy się, dopóki nas nie zabił Stug na trollu. <laughs> Ale umarliśmy za czterysta. <laughs> No ale powiem wam, po spocie coś tam zrobiliśmy. Także nie jest tak źle.
Ech, zaraz przejdziemy do statystyk, widzowie, tej bitwy. No i mamy, widzowie, koniec, jak sami widzicie. Nie byliśmy nawet tak na samym dole, coś nam się tam udało zrobić. Weźmiemy sobie, użyjemy tego i sobie zbadamy. Działo to już mamy, bo to było ze wcześniejszego czołgu. Zobaczymy. Musi być oczywiście pojazd jak najbardziej elitarny. To jest też nasz cel, tego nie wspomniałem, ale tak będziemy sobie grali. Eee, zobaczmy, co my musimy zbadać. My musimy zbadać T sześć medium. Czy stać nas na to? Nie stać nas, widzowie. Także na dzisiaj to by było tyle, żeby was tutaj nie zanudzać za bardzo. W następnym odcinku zagramy sobie kolejne bitwy oto tym M trzy Stuartem. Oczywiście nie zatrzymując się, bo to jest challenge na level trzeci jakby. I potem będziemy grali czwórką, no i zobaczymy, co tam się wylosuje. Pamiętajcie, żeby dawać w komentarzach znać, co dorzucić do koła fortuny. Mogą być nawet jakieś bardziej hardkorowe wyzwania. Czekam na takie. Będzie śmiesznie, jak się nam nie uda tego zrobić, także to wydaje mi się fajne. No a teraz dzięki, widzowie, pamiętajcie, zostawcie suba, lajka, będzie mi bardzo miło. Na razie, do następnego odcinka.